Witam po przerwie. Kolejny komentarz pani Maria Byrska, która u mnie będzie jako Mazia Byszka. W komentarzu do czwartej części zatytułowanej Fałszywe imiona Baal, Jehowa, Jezus, Jesus, Jesus napisała tak. Fascynująca dyskusja, w której wyraźnie pobrzmiewa duch świadków Jehowy i takie samo jak u nich żonglowanie biblijnymi cytatami. Niedaleko padło jabłko od jabłoni. Pomijając już szczegół takiej drobnej złośliwości i oskarżeń, zresztą nieuzasadnionych, bo to odwołuje się tylko do uczuć tej pani, żonglowanie wersetami biblijnymi, czyli powoływanie się na nie, jest czymś naturalnym dla sług Bożych. No bo na co ma się powołać? Na objawienia maryjne? Czy jakichś innych świętych? Powołuje się na to, co jest objawioną prawdą i zostało zapisane w Piśmie Świętym. Dalej czytamy w komentarzu. I taki Pana zdaniem jest kochający i miłosierny Bóg, który zbawienie uzależnia od tego, jak wymawia się imię Pomazańca, w nawiasie domyślamy się, że chodzi o Mesjasza. Czy naprawdę nie dostrzega Pan, że to całkowicie obcy nauczaniu mistrza z Nazaretu religijny ultralegalizm, jakiego nie powstydziliby się ówcześni faryzeusze? Nie, nie dostrzegam, droga Pani, żeby to było dokładnie to samo, co robili faryzeusze. Dlaczego? Całe doświadczenie moje poświadcza, że prawidłowa wymowa imienia jest okazaniem komuś szacunku, a nieprawidłowa jest brakiem tego szacunku. Pomijając już szczegół, że jeśli ktoś nie wie, jak prawidłowo należy wymówić czyjeś imię, to znaczy go nie zna. Więc jak ktoś może powiedzieć, że Syn Boży jest jego Panem, jak on go nie zna w ogóle, nawet z imienia, to dopiero z jego wspaniałych przymiotów. Najwidoczniej oszukuje się ktoś taki. Mam takie dwa doświadczenia, bo dyskusję prowadzę na ten temat od dłuższego czasu. Jedno z doświadczeń bierze się z dawniejszego okresu, kiedy mój starszy syn, dzisiaj już jest dorosłym człowiekiem, ale wtedy szedł do szkoły podstawowej i w tej szkole podstawowej był od nazwiska Król nazywany Królikiem. I on się strasznie denerwował, bardzo się denerwował, wręcz do bicia chciał się rzucać, płakał, że go tak przezywają. Wyjaśniłem mu wtedy, że nikt mu nie zmienia tego nazwiska prawdziwego, nadal będzie miał to samo nazwisko, to jest tylko moda, taka młodzieżowa moda na dawanie sobie ksywek. W końcu zrozumiał to, ale bardzo, bardzo długo się burzył. Jego reakcja była naturalna. To zrozumiałe, że każdy chce, by jego imię czy też jego nazwisko było prawidłowo wymawiane. To jest szacunek nie tylko do niego, ale także do rodziców, którzy to nazwisko noszą lub to imię dali nam. Pani, mam nadzieję, że pani Mazia to rozumie.
Prowadziłem też dyskusję na ten temat ze zwolennikami różnych imion naszego Pana, z dowolnością nazywania, w zależności od języka czy miejscowości, miejsca, w którym ktoś się wychował. Na pewnym forum tacy zwolennicy nie dali się w żaden sposób przekonać, argumentowali moim zdaniem fałszywie i żeby uzmysłowić im, że robią źle, dopuściłem się pewnego eksperymentu. Za ten eksperyment mnie znienawidzono tam. Uznano mnie za chama niekulturalnego, oskarżano, że wreszcie ujawniłem, jakie mam fałszywe oblicze chrześcijańskie, że nie jestem prawdziwym chrześcijaninem. Mniej więcej taki sens był ich oskarżeń. A co ja takiego złego zrobiłem im? No, kiedy widziałem, że nie można ich przekonać w sposób logiczny, odwołałem się do ich uczuć i zacząłem w dyskusji z nimi ich własne niki na forum zmieniać. Tak jak oni zmieniają imię naszego Pana. Zmieniałem tylko po jednej literce na przykład. Czasami dodałem na końcu sy, bo w imieniu naszego Pana w greckiej gramatyki jest przymusowo też dopisane sy, które jednak nie jest częścią prawdziwego imienia. I jaki to efekt? No właśnie ludzie się oburzyli. Mimo że to nie, rzadko były imiona, były też niektóre, ale nie, większość się rejestruje na takich forach używając niki, wymyślone zupełnie nazwy. Uznali to za niegrzeczne, niekulturalne. No i słusznie. Tylko że ja chciałem ich czegoś nauczyć. To nie było złośliwe, to było, żeby odwołać się do ich uczuć. Skoro logiki nie pojmują, to pomyślałem, że może jak odczują to na własnej skórze, to zrozumieją. Nie zrozumieli nic. Obrazili się i nadal uważają, że Pana naszego można nazywać jak się chce. Czyli można przekręcać imiona. No cóż, mają oczy, a nie widzą, mają uszy, a nie słyszą, mają rozum i nie korzystają z niego. A przede wszystkim nie mają chęci służenia naszemu Panu w sposób czysty, podobający się Jemu. Chcą wielbić Pana tak, jak oni sobie żądają. I to jest właśnie faryzejska postawa, bo faryzeusze nie chcieli zaakceptować Mesjasza takim, jakim przyszedł i się okazał, ale chcieli takiego, jakiego sobie wyobrazili. A kiedy on nie był taki, to woleli go zabić, niż go uznać. Lub niż samemu się zmienić. No cóż, przykre to jest, ale tak się czasami dzieje. Mam nadzieję, że pani Mazia, przepraszam, pani Maria oczywiście, nie gniewa się na mnie i zrozumiała, o co mi chodzi, chociaż ona. Pan nasz powiedział wyraźnie, że dbałość o szczegóły nie jest czymś złym, nie jest fanatyzmem. Bo powiedział, jest to zanotowane w Łukasza 16:10, kto w drobnej rzeczy jest wierny, ten i w wielkiej rzeczy będzie wierny.
Jeżeli więc z jakiegoś powodu, drogi słuchaczu, uważasz prawidłową wymowę imienia naszego Pana za drobiazg, to bądź w tym drobiazgu wierny, czyli jednak wymawiaj prawidłowo. W przeciwnym razie Pan może Cię uznać za kogoś, kto nie jest godzien zaufania, bo i w wielkiej rzeczy też nie będzie wierny. Mówiąc krótko, też będzie w sposób niedbały podchodził do czczenia, do okazywania szacunku i Ojca, i Syna. W tym samym rozdziale 16 Ewangelii Łukasza, w 15 wersecie czytamy bardzo ciekawe słowa. Powiedział więc do nich, do faryzeuszy, to wy właśnie wobec ludzi udajecie sprawiedliwych, ale Bóg zna wasze serca. To bowiem, co za wielkie uchodzi między ludźmi, obrzydliwością jest w oczach Bożych. To, co za wielkie, wspaniałe uchodzi u ludzi, obrzydliwe jest dla Boga. Dlaczego tego nie rozumiecie niektórzy, drodzy słuchacze? Że wasze mierniki, to co wam się wydaje fajne, to wcale nie musi być akceptowane przez Boga. Poznajcie Boga, poznajcie Jego wolę, także Jego stosunek do imion. W końcu ten anioł nie na darmo przyszedł do Marii i Józefa i powiedział, jak ma się nazywać ich syn. Gdyby to było bez znaczenia, to by powiedział byle jak, byleby na J. Albo jeszcze jakoś inaczej. A nie. Powiedział dokładnie, jak ma się nazywać. I w tym imieniu Pan nasz odbiera szacunek i cześć i chwałę. W tym imieniu mają wszystkie narody oddać Mu cześć. Na zakończenie zresztą przeczytajmy list do Filipian, który jest takim reprezentatywnym dla całego Nowego Testamentu, który uczy nas szacunku do imienia naszego Pana. List do Filipian, drugi rozdział, werset 10 i 11 mówi, żeby na to imię zgięło się wszelkie kolano w niebie, na ziemi, pod ziemią i żeby wszelki język wyznał je, gdyż Pan Jeszu Pomazaniec jest dla chwały Boga Ojca. Zachęcam was, kochani, bądźcie wierni, nie okazujcie Panu naszemu braku szacunku, przeciwnie, w drobnej sprawie bądźcie wierni. Dziękuję.